No. Jeszcze jedno, kurwa, koniec.
Zobacz, gościa wytarł się o krzaczory, zostawił bułkę, bo już nie doniósł.
Pomidorek. Teraz znowu go zgubi. On ją je, tą bułkę. Oj. Karolina w Hollywood. Pomidorek. On jak jakaś fasola idzie.
Spasował, zostawił bułę, zwiało go na płot.
Cicho, cicho, cicho. Cicho, cicho.
Oj, teraz w lewo. Łapie pion.
Oj, oj, oj.
Ojej. Ja już więcej z tego zooma nie wycisnę tu. O!
To był płot.
<laughs> Jebnął w płot.
Szkoda, że to nie było. Oj, cicho, znowu. Znowu, znowu go znosi, ale on ma przejebany, bo ma ciążenie na prawą stronę. Ta ci kumple kiedy go ściągną? Cicho, wypatrzył ich. Ej, bo jak on ich wypatrzył, to on zaraz kurwa pójdzie. Ty no wołajcie go, kurwa. Oj, oj. Oj, pomidor, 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 pomidor. No to gleba. Kurwa, taki mózg. Nie, nie, to są krzaki. Koniarz.
Jak przyspieszył.
Jeszcze po czym po dużym poszedł, nie?
A za tu mu się człowiek przyglądał.